Słuchacze Wieluńskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku wzięli udział w kolejnym spotkaniu w ramach projektu Łódzki Dom Kultury Inspiruje Seniorów, który zawiera bogatą ofertę warsztatów o różnorodnej tematyce.
Zainteresowanie jest bardzo, bardzo duże na każdym z tych wydarzeń, nie tylko w Wieluniu, ale też w innych miastach. Właściwie zawsze wypełniona jest sala po brzegi. We wrześniu na przykład w Wieluniu mieliśmy koncert z muzyką na ty w ramach tego projektu właśnie ŁDK Inspiruje Seniorów, gdzie mogliśmy posłuchać piosenek lat 20., 30., więc takie bardzo stare, można powiedzieć, przeboje, chociaż raczej w tym kontekście nie do końca będzie to trafne. W październiku z kolei mieliśmy warsztaty fotograficzne z fotografii komórkowej, z kolei dla seniorów też w Wieluńskim Domu Kultury. W listopadzie, już niedługo, zbliżają się warsztaty plastyczne Kolor, które poprowadzi nasz kolega z Łódzkiego Domu Kultury, pan Roland. I w grudniu, z tego co pamiętam, warsztaty świąteczne ze sztuki makramy, czyli takich sznurków wiązanych ręcznie.
Zajęcia teatralne zatytułowane Od techniki mówienia do sztuki recytacji poprowadził Jarosław Dziedzic, aktor teatralny i filmowy, absolwent Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Ludwika Solskiego we Wrocławiu.
Z teatrem jestem takim repertuarowym, jestem związany jeszcze od trzeciego roku studiów Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej we Wrocławiu. Swoją przygodę z teatrem zaczynałem w Jeleniej Górze w teatrze imienia Cypriana Kamila Norwida. No i tak się szczęśliwie złożyło, że za ten szczęśliwego w spektaklu Śmierć człowieka wiewiórki w reżyserii Natalii Korczakowskiej. No i za tą rolę dostałem takie wielkie wyróżnienie. Dla młodego aktora to bardzo ważne. Była to nagroda za najlepszy debiut, więc bardzo, bardzo miło wspominam ten czas jeleniogórski i to jakby ta nagroda i ta praca w Jeleniej Górze też jakby otworzyła mi drzwi i kolejne możliwości pracy później już w innych teatrach dramatycznych na terenie naszego kraju. Jeśli mówimy o serialu, to pojawiam się epizodycznie, i pojawiałem się epizodycznie w różnego rodzaju, w polskich serialach z różnych stacji. Można było zobaczyć mnie w Ojcu Mateuszu, w Lekarzach kiedyś TVN-owskim serialu, w Pierwszej Miłości, Uroczysku, więc no, wiele z tych seriali, w których zagrałem jakieś epizodyczne role, one już teraz nie funkcjonują w większości, dlatego że czasem te transze pojawiały się okresowo, ale tak jak powiedziałem, Ojciec Mateusz, Pierwsza Miłość, od czasu do czasu pojawiam się tam w różnych zaskakujących, ale mniejszych rolach. Nie są to stałe role serialowe. Zakładam, że będziemy się dobrze bawić, bo przez zabawę można bardzo dużo.
To będzie taka aktywność umiarkowana, połączona z ruchem, zadaniami aktorskimi, które dotyczą przede wszystkim artykulacji i impostacji głosu, świadomości oddechu, budowania takiej pewności siebie, tak, jakby na tym polega, ale to będą takie naprawdę elementarne, podstawowe sprawy, o których bardzo często zapominamy i czasem mamy tak, ojejku, ale to jest takie proste i chodzi o to, żeby, bo często jest tak, że zapominamy właśnie o fundamentalnych, najprostszych rzeczach, żeby właśnie seniorom uświadomić, że wprowadzenie małych nawyków, małych takich ćwiczeń, tak, udogodnień może pomóc im w ogóle w komunikacji takiej na co dzień.
Podczas warsztatów grupa seniorów ćwiczyła w kole razem z aktorem. Przy dźwiękach relaksującej muzyki odbyły się ćwiczenia oddechowe i rozluźniające, które miały na celu pokazać uczestnikom, jak nabrać pewności siebie, nauczyć ich pracy nad własnym głosem, żeby mowa brzmiała wyraźnie, zdecydowanie i była zrozumiała dla innych. Projekt Łódzki Dom Kultury inspiruje seniorów jest dowodem na to, że w każdym wieku warto otwierać się na nowe wyzwania i czerpać radość ze wspólnego tworzenia. Przedsięwzięcie ma szansę stać się stałym elementem życia kulturalnego naszego regionu. Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia.